Witajcie na moim kanale. Wiem, że dawno nie robiłam filmiku, dawno się nie odzywałam, ale postanowiłam przyjść do Was z filmikiem z serii Wybierz kartę. Wiemy wszyscy teraz, że no, sytuacja w kraju nie jest najlepsza, jest dość trudna, ze względu na to, no, że musimy żyć w izolacji, też dużo osób straciło pracę, no nic nie funkcjonuje tak, jak funkcjonowało. Jest to na pewno bardzo stresujący czas dla wszystkich. Także, żeby umilić Wam ten czas, żeby dać trochę nadziei, postanowiłam nagrać filmik z serii Wybierz kartę, co czeka mnie po zakończeniu epidemii koronawirusa. Zobaczymy, jakie miłe zdarzenia mogą Was spotkać, może przed czym karty chcą przestrzec, jak po prostu będzie wyglądało Wasze życie po tej epidemii. E, mamy cztery grupy kart, to jest grupa kart numer jeden, grupa kart numer dwa, grupa kart numer trzy i grupa kart numer cztery. W każdej z tych grup kart mamy po cztery karty. E, I teraz zastanówcie się, e, zatrzymajcie sobie filmik na chwilę, która grupa kart to jest ta, która e, przemawiała do Was tak od początku, e, z którą czujecie jakieś przyciąganie i tą grupę kart sobie wybierzcie. Mm, tutaj właśnie chodzi o tą pierwszą myśl, o to przyciąganie, bo wtedy ta wróżba będzie jak najbardziej z Wami rezonowała. Ja przypomnę, że jeśli te filmiki Wam się do czegoś przydają, jeśli je lubicie, no to dawajcie łapki w górę, dawajcie suby i jeśli klikniecie, klikniecie sobie dzwoneczek przy nazwie kanału, no to wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia ze wszystkimi filmikami. Subskrypcja to jest dla mnie właśnie taki znak, że te filmiki komuś się przydają, że je oglądacie, no jest taka zachęta do nagrywania dalej. E, także, żeby nie przedłużać, zaczniemy od pierwszej grupy kart. Jeśli nie, nie podjęliście decyzji, no to zatrzymajcie sobie filmik, ale sądzę, że już taką decyzję podjęliście. W grupie kart numer jeden nie czytam odwróconych kart. Mamy e, piątkę buław. Może to być taki czas, gdzie będziecie musieli o dużo rzeczy zawalczyć, tak? No, życie po tej epidemii się na pewno zmieni. E, tutaj nam też karta pokazuje o to, że będzie duża konkurencja, czyli na przykład jeśli w tej grupie kart znalazły się osoby, które straciły pracę, no to będzie duża konkurencja w staraniu się o nowe stanowisko. Dużo przeciwności losu może być przed Wami. E, może będzie trzeba się z pewnymi osobami o coś spierać, o coś zawalczyć, no będzie tutaj potrzebna determinacja. Um, przeciwnicy będą silni, ale to też nam pokazuje właśnie to, że kiedy wyjdziemy z domu, no to nagle wszędzie będzie dużo ludzi, wszędzie będzie tłum, tłoczno i ciężko się będzie przebić przez tą grupę ludzi. Więc tak podsumowując, to jeśli będziecie starać się o nową pracę, no to może być duża konkurencja. E, może być tutaj skłonność do konfliktów. Ludzie mogą mieć takie tendencje konfliktowe, każdy będzie walczył o swoje, każdy będzie e, chciał zacząć żyć, brać życie pełnymi garściami, no i tutaj mogą pojawić się konflikty, więc jeśli chodzi o to, no to będzie dużo przeciwników. Ale zobaczymy dalej, co karty pokazują. Karty dalej pokazują asa kielichów, więc e, gdzieś tam w tej walce, w tym wszystkim, e, Wy odnajdziecie osobę, która będzie Was wspierać, bratnią duszę. Może to chodzić o to, że pewne osoby będą brały ślub, bo wiemy, że też śluby teraz są zatrzymane. Może być e, też tutaj narzeczeństwo, dla pewnych osób mogą się narodzić dzieci, możecie począć dziecko. As kielichów to jest szansa na ułożenie sobie tego e, życia miłosnego. To jest nadzieja, to są szczęśliwe chwile, to jest spełnienie, błogość. E, czyli oprócz tego, że może tutaj w tych kwestiach zawodowych bardziej będzie trzeba coś powalczyć, to w tym życiu takim uczuciowym faktycznie zapanuje ta harmonia, będzie radość, będzie ta bratnia dusza, będzie osoba, która Was wspiera, także tutaj jest um, super energia. Możecie zacząć właśnie układać sobie e, to życie rodzinne, jakaś formalizacja pewnych związków może być. Bardzo fajna energia. Trzecia karta to jest głupiec, czyli karta, która też mówi o nowych możliwościach, o krótkich wyjazdach w celach rekreacyjnych, czyli tak, po tym trudnym czasie będziecie chcieli się zrelaksować. Głupiec też mówi o takim wewnętrznym dziecku, które znajduje się w każdym z nas, więc po prostu takie życie chwilą, życie beztroską, korzystanie z życia. Jedyne, przed czym karty tutaj przestrzegają, to przed tym, żeby nie podejmować żadnych decyzji pochopnie, żeby nie być lekkomyślnym, bo w karcie głupca gdzieś tam, czy, gdzieś tam a chowa się trochę, tak jak mówię, właśnie taka bezmyślność, takie działanie impulsem, chwilą, przesadność, więc tutaj jeśli zachowacie rozwagę, to jak najbardziej będzie to czas, w którym będzie można zacząć brać życie pełnymi garściami, skupić się na rozrywkach i trochę na tych przyjemnych chwilach. I ostatnia karta to jest czwórka mieczy. No więc zobaczcie, uważajcie, żebyście nie przeholowali gdzieś tam z tymi imprezami i tak dalej, bo tutaj mm, może mieć miejsce taka sytuacja, że trochę zdrowotnie na tym ucierpicie, że będziecie musieli odpocząć. Dziwi mi to trochę ta karta, bo ta karta bardziej pasuje do izolacji, a tu mówimy, co jest po izolacji. Też jakiś odpoczynek Was czeka, więc może to jest po prostu związane z tą podróżą, że pojedziecie na wakacje, ale to też mogą nam mówić y, kartę w połączeniu z tą piątką buław o to, że może być jakiś problem w znalezieniu pracy. Także w tych kwestiach zawodowych dla tej grupy osób, które wybrały tą grupę kart, może być faktycznie problem w znalezieniu pracy ze względu na to, że dużo będzie bezrobocie, będzie ciężki rynek pracy. Lepiej tutaj wygląda ta sfera emocjonalna, bo będzie czas na rozrywki, na takie swobodne życie, na korzystanie z chwili życia, na zabawę, ale też uczuciowo będziecie usatysfakcjonowani, będzie jakaś stabilizacja.
Także te kwestie tutaj uczuciowe, bardziej tego życia osobistego wyglądają lepiej, natomiast tutaj z tą pracą pewnego rodzaju problem może się pojawić. Zobaczmy teraz, jak energia jest dla osób, które wybrały grupę kart numer dwa. Tutaj jest jakieś oszustwo, jest siódemka mieczy. Jeśli, nie wiem, staracie się, bo pamiętajcie, że zawsze energia jest odmienna, jeśli staracie się o jakąś pracę, macie jakiś cel i on jest trudny do zrealizowania, to karty podpowiadają, że może trzeba będzie o, o, uciec się do jakiejś manipulacji, do jakiegoś oszustwa. Ale też karty nam mówią o tym, żebyśmy zwrócili e, uwagę na ludzi, którzy są dookoła nas. Ktoś może nie być do końca fair, e, ktoś może chcieć nas oszukać. Ta siódemka mieczy może mówić um, o tym po prostu, e, że ktoś może chcieć nas okraść. Trzeba uważać tutaj na to, żeby niczego nie zgubić, bo to może być tak, że będziemy już tak szczęśliwi, że możemy wyjść z domu, że nagle stracimy gdzieś tam ten zdrowy rozsądek, tą rozwagę, no więc na to uważajcie, żeby, wiecie, zamykać dom, bo to ta karta może być o kradzieżach, o napadach, ale też o ludziach, którzy nie są z nami szczerzy, którzy chcą naszym kosztem coś osiągnąć, także uważamy na to, kim się otaczamy, ale też kto może być podpowiedź dla nas, że jeśli mamy problem z osiągnięciem czegoś, czasem może będzie trzeba się uciec do jakiejś manipulacji, coś pokombinować, żeby coś osiągnąć. O tym też te karty mogą nam mówić. Druga karta to tutaj jest Giermek Denarów. Będzie to czas, w którym zaczniecie poszerzać swoją wiedzę. Może udacie się na jakieś kursy, szkolenia, będziecie kończyć jako, jakieś szkoły, zdobywać jakąś nową wiedzę, podejmować jakieś nowe projekty. Giermki to są zawsze osoby młode. Giermek Denarów to jest karta, która mówi o projektach, więc może część z Was po prostu musiała zawiesić studia, chociaż wszystko jest teraz zdalnie, no to tutaj karty nam pokazują, że wszelkie projekty, które zostały rozpoczęte, a z pewnych względów nie mogły zostać ukończone, będą się dalej rozwijać, będą się dalej kończyć. To jest też realizacja jakichś planów, jakieś nowe pomysły, iskra zapalna do działania, ale też karta, która mówi o tym, że warto się skupić tutaj na poszerzeniu swojej wiedzy. Kolejna karta. Ok, to jest karta takiej dziewiątki buław w pewnym momencie. Jak już e, trochę się ta sytuacja uspokoi, trochę się przyzwyczaimy na nowo do tego, że możemy wychodzić, że wszystko funkcjonuje tak jak kiedyś, będzie taki czas, w którym e, Wy się zatrzymacie i będziecie chcieli się zastanowić nad tym, co do tej pory macie, czy to Wam daje satysfakcję, czy to Wam daje zadowolenie. Właśnie ta dziewiątka buław mówi o tym, że my stoimy z boku i przypatrujemy się temu, co do tej pory udało nam się osiągnąć i zastanawiamy się, czego jeszcze w tym naszym życiu brakuje do pełni szczęścia. Więc to jest takie obserwowanie otoczenia, zastanawianie się, trochę bierna postawa i nie podejmowanie żadnych y, y, zbytnich działań.
Ostatnia karta u Was to jest As Mieczy, czyli może być, że pojawi się szansa jakiejś umowy, może jakieś projekty doprowadzicie do końca. As Mieczy to są okazje na zdobycie czegoś, na jakieś zwycięstwo, na jakieś um, intelektualne działania, które przynoszą nam korzyści, ale to też może być podpisanie jakiejś intratnej umowy, czy zdobycie czegoś, na czym nam zależało. Czyli tutaj podsumowując, kończymy projekty, może nowa praca, podpisanie umowy, zdobycie jakichś rzeczy, na których nam zależało. Uważamy na ludzi, którymi się otaczamy, bo ktoś może chcieć nas tutaj oszukać. No i też taki czas na przekalkulowanie jakby swojego życia i tego, czy to, co do tej pory osiągnęliśmy, czy to nas satysfakcjonuje, czy jesteśmy z tego zadowoleni. Teraz zobaczmy grupę kart numer trzy. I tutaj mamy sprawiedliwość. Może to być tak, że wiadomo, teraz wszystkie urzędy, cała ta biurokracja, sądy, to wszystko pracuje zwolnione, więc to jest karta sprawiedliwości. Może będziecie właśnie tutaj jakieś sprawy sądowe rozstrzygać, może będziecie kończyć jakieś tego typu klimaty. Karta sprawiedliwości nam o tym mówi. Jeżeli postępowaliście wcześniej w swoim życiu dobrze, nie krzywdziliście nikogo celowo i tak dalej, no to co do Was wróci, czyli wtedy ta dobra energia do Was wraca, bo jest ta karta sprawiedliwości. To, co wniosłeś, to otrzymasz. Zbierasz teraz plony swoich działań. Ale to też jest karta, która nam może mówić, że pewne sprawy sądowe, urzędowe mogą się tutaj rozstrzygać, um, mogą się tutaj dziać. E, druga karta tutaj nam mówi o Królowej Mieczy. Aha, i to z tą kartą sprawiedliwości to faktycznie będzie chodziło o jakieś sprawy urzędowe, sądowe z jakimiś instytucjami, bo Królowa Mieczy to jest osoba na stanowisku. Ona nam może pokazywać jakąś sędzię, jakąś mądrą kobietę, taką, która potrafi trzymać emocje na wodzy, e, taką, mm, która bardzo profesjonalnie podchodzi do swojego zawodu i mi się tutaj najbardziej to pokazują jakieś sprawy sądowe. Właśnie rozwiązywanie takich spraw. Jakaś kobieta na stanowisku, E, oczywiście może to też dotyczyć mężczyzny, ale Królowa Mieczy bardziej nam tutaj pokazuje kobietę. Jakaś kobieta na stanowisku będzie podejmowała ważne do Was decyzje. Będzie rozstrzygała coś w Waszej sprawie. E, taka energia nam się tutaj pokazuje. Królowa Mieczy może mówić też e, o tym, że po tym czasie tej e, kwarantanny, tej całej sytuacji z, koron- z koronawirusem jakaś e, prawda wyjdzie na jaw. Jakaś tajemnica wyjdzie na jaw, wy się czegoś dowiecie. Może to być związane właśnie z tym, że będzie jakieś postępowanie sądowe, no i tam się dowiecie czegoś. E, ale tu raczej ta kobieta będzie po Waszej stronie, będzie wspierająca. E, dalej mamy mm, siódemkę buław. No właśnie, wychodzicie na miasto, wychodzicie do ludzi, jest to duża aktywność, bardzo dużo się będzie w Waszym życiu działo, dużo zmian, bardzo dynamiczny czas. Czas na aktywność fizyczną, na branie życia pełnymi garściami. Faktycznie tyle nowych rzeczy do Was super może przyjść. Rozwiązywanie wszelkich jakichś tam problemów, jakichś rzeczy, które wcześniej może nie wiem, Was trochę martwiły czy coś, no to też to jest taka duża energia, siły witalne, no widać, że was, Wam to siedzenie w domu no nie sprzyja i kiedy z tej energii wyjdziecie, będziecie mogli wyjść do ludzi, no to zaczniecie kończyć wszystkie swoje sprawy, brać życie właśnie pełnymi garściami, bo właśnie tutaj karty nam pokazują, że Wy macie dużo energii, będziecie mieli tyle siły, żeby e, wszelkie problemy, które staną na Waszej drodze, rozwiązać. E, Także tutaj też bardzo dynamizm, dużo rzeczy może się dziać naraz, tak, że tak powiem, wszystko ruszy z kopyta. Ale to bardzo pozytywna karta. I ostatnia karta to jest ósemka kielichów. Wiem, że dużo osób nie lubi tej karty, ale to jest po prostu karta, która w tym położeniu chce nam mówić od tego, że Wy odchodzicie od tego, co jest dla Was niekorzystne. Zostawiacie jakieś przykre wydarzenia ze sobą. Eee, to wszystko, co Was ciągnęło w dół i odchodzicie. Idziecie w nową stronę, idziecie w stronę szczęścia, spełnienia. Eee, może niektórzy z Was podejmą jakieś takie ważne decyzje, odejścia od jakichś relacji, może jakichś zmian w pracy, może właśnie ta sytuacja wpłynie na Was w ten sposób, że Wy coś przemyślicie i zobaczycie, że no jednak inna droga jest dla Was lepsza. To jest po prostu za każdym razem odchodzenie od tego, co nam nie sprzyja, co ciągnie nas w dół. Także tutaj ta grupa kart też bardzo fajna, duży dynamizm, dużo się będzie działo, na pewno rozwiązanie jakichś spraw urzędowo-sądowych, jakaś tajemnica tutaj może wychodzić na jaw, no i to może powodować, że zaczynacie odchodzić od tego, co jest niesprzyjające właśnie, może to być tak, że te sprawy sądowe się kończą i gdzieś tam odchodzicie od tych problemów, ruszacie w stronę nowego. Zobaczmy teraz, co mają osoby, które wybrały grupę kart numer cztery. Cesarzowa. Będziecie mieli dużo czasu, który będziecie mogli poświęcić dzieciom, jeśli macie dzieci. Jeśli nie, to będziecie też dużo czasu spędzali z swoją matką, z siostrą albo ogólnie z kobietami w pięknych miejscach. Będzie taki dla Was czas, w którym będziecie dbać o siebie. Może udacie się do jakiegoś spa, na jakiś relaks, może ta sytuacja była dla Was, no nie wiem, na tyle stresująca, że będziecie potrzebowali takiego oddechu porządnego. No i o tym ta karta nam mówi, bo jest ta cesarzowa. Czyli my zajmujemy się sobą, swoim wyglądem, może udamy się do kosmetyczki, do fryzjera, pootwierają takie miejsca, do spa, zrobimy coś dla siebie, spędzimy, nie wiem, weekend z przyjaciółką. E, no właśnie taka energia, dbamy o siebie, e, troszczymy się o siebie. Później jest tak, jakieś nowe rzeczy idą, nadzieję macie na to, że już wszystko się zaczyna zmieniać, wszystko się poprawia, nowe drogi się otwierają, nowe perspektywy. Trójka buław, my stoimy, świat stoi przed nami otworem, wchodzimy w te nowe perspektywy, yy, nowe fajne rzeczy do nas idą, po prostu.
Tak, i my zaczynamy, zaczynamy odzyskiwać tą nadzieję, z optymizmem patrzymy w przyszłość. Później mamy Króla Buław. No jesteśmy bardzo energiczni, bardzo pewnie czujemy się, może wracamy do pracy, która była gdzieś tam dla nas jakimś spełnieniem. E, ale to też jest tak, że to my w życiu rozdajemy karty, mamy taką bardzo dominującą energię i to raczej ludzie zaczynają się układać pod nas niż my pod ludzi. E, podejmujemy jakieś działania, jesteśmy bardzo zdecydowani. Um, zaczynamy wychodzić właśnie i to na miasto, mało siedzimy w tym domu, jest nas wszędzie pełno. A tutaj będzie taka energia w tym Królu Buław. E, no i jest mag. E, Mag jedynie może nam przestrzegać o tym, że może się pojawić jakiś manipulant w naszym życiu, ktoś, kto będzie kreował rzeczywistość tak, jak on chce, żebyśmy my ją widzieli, więc na to uważamy, ale to mogą być po prostu też karta, która będzie nam mówiła o tym, że Wy macie w sobie tyle siły twórczej, tyle kreatywności, takiego intelektu, dzięki któremu mo- możecie jakieś twórcze działania podejmować. Mogą to być też dobre kontakty koleżeńskie, ale też y, jakaś nauka. Może się znaleźć też czas na jakąś naukę. Podsumowując tą czwartą grupę kart, to tutaj głównie mamy nowe perspektywy i to mamy taki też głównie czas spędzony na przyjemnościach. Jest Król Buław, jakieś wychodzenie na miasto, jest ta cesarzowa, czyli chodzenie do kosmetyczki, do fryzjera, e, tak, zaspokojenie jakichś takich swoich potrzeb. I to też taka mm, twórcza wizja, twórcza energia. Więc to by było y, tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Jeśli on Wam się podobał, jeśli się przydawał, to dawajcie łapki w górę, dawajcie suby i też dajcie mi znać, jakiego typu filmik chcielibyście, żeby się kolejno pojawił na kanale. No i oczywiście piszcie, komentujcie, bądźcie aktywni. Dziękuję za oglądanie i miłego dnia w tym trudnym czasie Wam życzę. Dużo wytrwałości i e, dużo zdrówka i takich rodzinnych świąt wielkanocnych.